Robercik, dawaj gotowy.
Mm, już.
Robercik. <laughs>
Robert Kurwica.
I co o grze myślicie?
No ciekawa, ciekawa. Biorę pociski.
Ja biorę tak. Latarkę, latarkę i krucyfiks biorę też.
Biorę kamerę. I wezmę, nie wiem, Dota. Niech będzie dot. Okej. Niech członek drużyny ucieknie duchowi podczas polowania. Wykryj paranormalny dźwięk przy pomocy mikrofonu parabolicznego. Nie mamy go jeszcze niestety. Uzyskacie średnią psychikę. No, czyli standardowo. Dobra. Kto to będzie tym razem?
Idę do piwnicy włączyć T T. Od razu.
Nie ma prądu?
Nie.
Nie ma.
Em, to tu zawsze było?
Co?
Chodź do piwnicy. Widzicie to na ziemi?
O, o. Nie było.
Nie było tego, nie?
Nie. To będzie jakiś, to jest jakiś denomicz... Ym... To będzie, mi się wydaje, poltergeist.
Ten poltergeist, nie? O, czekaj.
Tak.
Czemu?
Poltergeist, jeden z najsłynniejszych rodzajów duchów. Poltergeist znany również jako hałaśliwa istota, może manipulować obiektami wokół, aby wzbudzać strach w swoich ofiarach. Wyjątkowa moc, poltergeist może rzucać wieloma przedmiotami. Jest mało skuteczny. Nie wiem, kurde, a może demon? Um...
Ale czemu? Co wy widzieliście w ogóle?
Chodź do piwnicy, to zobaczysz.
Kurwa Macia, tutaj nic nie widzę, nie mam żadnej latarki, nie mam nic.
Ej. No to włączmy światło, przecież to jest światło.
Gdzie, gdzie jest przełącznik?
Jest włączone światło.
No jest.
No dobra, ale i tak czy siak nic nie widzę. A w, w lata, latarce, latarki nie ma.
Okej. Adam, chodź do piwnicy.
Za, za, tu chodź.
Ale ja, <laughs> stary, ja nic nie widzę.
No to tu, wprost, tu.
<laughs> Jest. Chodź tutaj, no, do, na dół.
Jest światło włączone.
No dobra, ale chodzi o to, że tutaj nie ma nic w ogóle.
Patrz to, o.
Światła jak wejść.
Ech.
Dobra, no. Niech żyje nam prezes naszego klubu.
Niech żyje nam prezes naszego klubu, niech żyje nam.
Niech żyje nam. Cześć. Jak się nazywasz?
Jak się nazywasz?
Znaczy tak, no. To mi się kojarzy z, z przyzwaniem szatana, no nie? Ale...
No tak się też demony przy, przyzywa, a nie szatana.
De- Demony właśnie, no. Ale tego... Przecież też był demon w ostatniej rundzie i tego tu nie było.
No to akurat racja.
Dlatego nie wiem, no.
A czekaj, chodźcie na dół, zejdziemy wszyscy razem. Ja sprawdzę, ile w ogóle to ma tam stopni jest.
I to chodź.
Nie, nie może być demon. osiemnaście, jeszcze cieplej niż wyżej.
To nie jest demon, no.
Czy tak, temperatura odpada.
Halo, halo, niech żyje nam prezes naszego klubu. Niech żyje nam.
Co? Nie no. Prezes naszego klubu.
Hmm.
Są to jakieś te?
Ma ktoś zapalniczkę?
<gasps> O, to jest pomysł, Maćko!
No bo tutaj...
Wywołamy go sami.
Bo tutaj są, tutaj są świeczki, no nie?
<laughs> Tak, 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 tak. Sami go wywołamy.
Dlatego, dlatego się właśnie...
Ale tu mi nigdzie nic nie migało jeszcze, no nie?
Tutaj nigdzie nic nie ma właśnie dlatego, no.
Chłopaki, już zła wiadomość.
Pisało, że jakiś duch jest trudny do znalezienia, no nie? Bardzo. To był bodajże trudny do, do znalezienia był... Już wam mówię, jaki to był.
Um,
Znalazłem kości w garażu.
Pimbum, co z tobą? <laughs>
Patrzę, jaki tego. To był tak trudny do, do znalezienia właśnie. O, Shade. To był ten nieśmiały.
To chce ktoś pochodzić samemu?
Światło miga.
Mm.
Lol.
Masz zapalniczkę?
Nie ma niestety.
Bimbum, ty nie masz zapalniczki?
Nie, ja mam tylko pikacz, latarkę i krucyfiks.
Znalazłem kluczyki od auta. Wprowadzamy furę. Ty, gdzie jest garaż?
Nie ma garażu chyba. Czy jest?
Jest.
Jest?
Na wprost od piwnicy, tutaj.
A, tu, tu jeszcze nie było. A nie byłem tu.
Tu znalazłem, tu znalazłem kości.
Cholera. O. Oj.
Nie, tu nic nie ma.
<laughs> To akurat do rzeczoznawcy zrobiłem zdjęcie. <laughs> Bo tutaj coś tak boczek przytarty.
No ale naprawdę nigdzie nie ma odcisków palców, no nie? To jest jedyne czego...
Nic, też mi, mi, mi nigdzie nic nie pikało, nie? Jeszcze nigdzie nic ani raz nie piknęło.
No to dobra, nie wiem, ja mam kamerę, jak chcecie to wyjdźcie, ja będę chodził sam po domu.
Hm, nie powtarzaj dwa razy.
Tak, bo to jest...
Eee,
<laughs>
To mówi ten Shade, ten nieśmiały.
czekajcie, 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 czekajcie.
Słucham pana.
Jest, jest zimno, jest zimno. W tym pokoju tutaj.
Gdzie?
Mroźne temperatury. <clears throat> Tu jest, tu jest zimno.
Ja tu nic, mi, mi tu nic nie pika.
Czyli minus siedem, o kurwa.
Mi tu nic nie pika. Minus siedem?
No i i widzisz, mówiłem.
Minus jedenaście.
Mówiłem, że tutaj...
Okej, dobra, to już no.
E, na dole jest gdzieś dot. Ja idę, ja idę po dota.
Masz detektor, panie?
Czekaj, Shade, zgadza się? Shade może być?
E, widzę chyba orby.
Shade może być.
Nie, to nie jest orb.
No, gdzie ty jesteś, Maciek?
Ja byłem w tym pokoiku jeszcze, patrzyłem dalej.
Więc tak, nie widzimy go w ogóle. Shade jest demonem nieśmiałym, czyli jest ciężki do zauważenia jakkolwiek. I zgadza się, że są mroźne temperatury.
I demon. I demon.
Mam, mam, mam dota.
Ale demon
Masz?
Mam, mam,
atakuje często, to,
Masz dota.
mam projektor, no.
to, to się nie zgadza.
Okej, Pimbum, ale zanim znowu zrobimy wszystko na szybko, to lepiej się upewnijmy.
Może mi ktoś poświeci, bo ja tu...
Odciski palców, przecież nawet nie ma odcisków palców. Musimy przetestować tego, tego, książkę.
A jak to postawić?
F.
A. Ale tu już jest dwadzieścia dwa stopnie, stary. A nie, jest minus dziewięć, dobra, nieważne.
A tu nic nie pika mi.
Minus dziesięć, minus jedenaście. Mi się wydaje, że jakbyśmy zostawili jedną osobę samą.
Ta.
Mhm.
Choć to jest ten z krucyfiksem niedaleko. Maćka.
To jest Shade, tak?
Czego?
I, mu, i, na, I na niego jest krucyfiks. Tak?
Eee, na, na demona jest, jest krucyfiks.
Nie, na demona chyba był krucyfiks.
No dobra, to idźcie. Nie chodźcie tutaj już w kółko, tylko idźcie. Jestem tutaj z kamerą.
Dobra. Ja idę do auta.
No nie no, masz krucyfiksa, zostań tam niedaleko.
Dobra, okej.
Ale no, jeżeli to jest Shade, to nie pomoże krucyfiks.
Dobra, no, patrzę.
Jesteście obydwoje już?
Tak.
Nie, ja jestem. A, teraz tak. Nic nie widać.
Ja też nic nie widzę. Nie słyszę nic ani nic. Jest zimno. Nie wiem, przejdę się po domu.
Ta.
Nie, nic nie widziałem. Nie wiem, czy dobry pomysł, żeby się...
Coś tutaj słyszałem w tym pokoiku. Coś tu słyszałem. E.
A jakbyś poszedł do
Do piwnicy.
garażu? Ale do piwnicy w sensie.
To nie sprintuj, żeby ci zaraz tchu nie zabrakło.
W ogóle myślicie, że te godziny coś o, o, coś oznaczają, czy nie? Czasami druga, czasami dwunasta, czasami piąta.
Nie.
Nie włączaj, nie włączaj. Bo nieraz jak są orby, no nie wiem, nic. Widzicie? To jest ten problem. Ja nic nie... O, światło zgasło. O, słyszałem stamtąd.
Myślisz, że w garażu?
Gdzieś stąd tutaj słyszałem. Wyłączyłem kamerę przez chwilę, bo jak wyłączył przełączniki, to może będą odciski palców. Patrzę za odciskami, czy gdzieś ich nie będzie. Dobra, kamerę włączam znowu.
Nie ma?
Aż się teraz dopiero słyszałem pierwszy raz, jakby mi coś uchnęło w ucho, wiecie?
Mhm.
I znowu światło zgasło. To nie jest... Shade to nie jest taki, co on czasem straszy i tak dalej, co... Okej, kompletnie światło zgasło.
To jeszcze mówię. Znaczy tak, Shade...
Eee...
Co?
To jest co?
Gdzieś się drzwi zamknęły. Tutaj. Tu się znowu otworzyły.
Nie ona stary jaki posiedzi, o.
Shade zatrzyma wszelkie paranormalne zjawisko, jeśli w pobliżu znajduje się więcej ludzi.
Ej, ja idę szybko do toalety, sekundę.
Jest o wiele trudniejszy do znalezienia i Shade nie, zna-, nie zacznie atakować, jeśli w pobliżu ktoś się znajduje.
Czekaj, bo mi coś sławki... Okej. Że co?
Shade nie zacznie atakować, jeśli w pobliżu ktoś się znajduje. Czyli jak jest więcej niż jedna osoba, no nie? Tak, tak zakładam. Oraz jeszcze Shade zatrzyma wszelkie paranormalne zjawiska, jeśli w pobliżu znajduje się więcej ludzi. No, czyli to, to jest ten nieśmiały, no nie? Którego ciężko znaleźć.
Okej, teraz który to był pokój? Co on był? Tutaj był, nie? Tak, tutaj.
Tak.
Tu były teraz drzwi przymknięte, chociaż ja ich nie przymykałem.
Eee, kto ma dziennik?
Ja dziennik położyłem chyba na stoliczku.
Ja tam siebie idę. Na, na stoisku czy nie?
Nie, nie ma, nie ma tutaj dziennika. Tutaj cały czas te drzwi, drzwi tutaj gdzieś się otwierają i zamykają, wiesz?
Nie wiem.
A może... A nie. Tu nic nie pika, ani nic się nie dzieje.
Światła nie ma. Ja, ja pójdę do piwnicy, zapalę światło. Ty, Adam, żyjesz?
O! Jest coś!
E M F na piątce?
W pokoju dziesię-, w pokoju dziecięcym. Pika mi. Lekko.
Ale nie na piątce, nie?
Pika, pika cały czas. Nie, nie, je-, jest na dwójce. Ale jest. Czekaj, jeszcze raz tam pójdę. Tak, tu pika.
Dobra, poczekajcie, bo to jest takie branie się za shade. Pismo ducha, mroźne temperatury, E M F poziom pięć.
E F poziom pięć to się nie zgadza.
Gdzie jest dziennik? Kto ma dziennik?
Nie wiem właśnie, gdzie jest dziennik. Ja, ja go nie brałem nawet.
No ja go rozstawiałem na stoliku tutaj, tak? I na stoliku go już nie ma. O, okej. Zawsze trochę światła.
Nie ma go sobie nigdzie.
Jest też przecież jeden duch, który nie lubi... E, jak się nazywa? Który nie lubi prądu.
Nie lubi prądu.
Nie lubi prądu, więc jak się rozpali wszędzie światła...
Dobra, jestem, bo pukało w taborecik. Krecik pukał w taborecik.
Okej.
O, oglądam, oglądam. I co, coś nowego doszło?
Okay. No, szczerze mówiąc, to nie, nie.
W ten czas? Który ten dół tak się kompletnie, wy- ten taki był, że kompletnie rzadko coś się pojawiał?
Hmm.
Światło zgasło. Znowu w całym domu.
Halo, halo, niech żyje nam prezes naszego klubu.
Niech żyje nam. Halo, halo.
Halo, halo.
Odezwij się. Jak się nazywasz? Ile masz lat? Skąd jesteś? Ty ruro.
O Jezus Maria!
Słyszę, słyszę, słyszę.
On był tu u mnie, w pokoju.
Gdzie? U ciebie?
Um, tutaj oczy. On tutaj był.
Gdzie tu się
Widziałem go, ale słyszałem, był bardzo blisko mnie. Pikało chyba na trójkę czy na czwórkę.
Halo, halo, odezwiesz się? Jak się nazywasz? Halo, halo, niech żyje nam prezes naszego klubu. Nie, no dobra. Halo.
Z naszego klubu.
Halo. Jak się nazywasz? Odezwij się. Thomas Wilson. Thomas Wilson. Odezwij się. Jak się nazywasz? Thomas Wilson. Ty ruro. Rób przysiad na butle. Thomas Wilson, odezwij się do nas.
O! Mam coś?
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Um, wyjdźcie.
Jest dalej zimno.
Tu jest...
Thomas Wilson.
Dalej
Thomas Wilson, Thomas Wilson.
Dalej światło migają.
Thomas Wilson, Thomas Wilson, Thomas Wilson, Thomas Wilson, Thomas Wilson.
Okay, Adam, Adam. Bo ciebie słuchać dwa razy zawsze gadasz w grze.
O.
Okej, już czysto, wrócę teraz tam szybko.
Nie no, to jest dwadzieścia stopni, to tak nie pasuje. Tutaj będzie...
Dziwne. <clears throat> Mroźne temperatury.
Jest! Jest w dziecięcym pokoju. Nie, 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 uciekaj, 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 uciekaj.
E, zabił!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. To nie jest Shade, to nie jest Shade.
To na pewno nie jest Shade.
Kogo zabił?
Adama.
Porwał mnie chłopaki.
Gdzie padłeś?
Świecił się dot? Adaśko?
Co?
Co?
Ten zielono, zielony laser świecił się? Widziałeś?
Mm. Chociaż było go widać na tym docie.
Jak było go widać?
Znaczy jak wtedy co wyskoczył. Ty mogę zapapać za światło? Widzicie to czy nie?
Um.
O nie, nie mogę, ja tutaj nie jest.
Tu jest cały czas. Świeci mi się trochę.
Ta zabawka spadła.
Może to jest poltergeist?
Nie, poltergeist na pewno nie.
Czemu nie?
Bo nie rzucą, nie wiem, on był taki kurwa...
E M F na piątym poziomie wyskoczył, czy nie?
Nie no, to nie może być.
Adaśko, ty musiałeś gdzieś tą książkę położyć.
Nie, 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 nie.
Mm, książka była... O kurde. To ty ją chyba kładłeś tutaj. Gdzieś w salonie, czy nie?
No ja, no nie wiem, nikt jej niby nigdzie nie zabrał.
Em, Jest znowu.
Nie mogę mu zdjęcia zrobić, ja padłem.
Padłeś?
Właśnie też chciałem mu zrobić zdjęcie i... On z tego pokoju dziecięcego właśnie wybiegł na Maćka. O, siema Maciuś, widzę cię.
Siema.
<laughs> Kubuś już nie wchodzi. <laughs>
Czekajcie, muszę coś, muszę coś zobaczyć.
Ale dziwi mnie to, bo to... Hmm.
Nie, to odpada. Odpada.
Użycie kadzidła w pokoju powstrzyma ducha przed atak- atakowaniem dłuższy czas. To jest spirit. Kadzidła nie ma.
Mm. Ale na piątce wyskoczył, tak?
Nie, na piątce nie, piątki nie było.
Odpada, odpada.
Czy był poziom piąty?
Nie, nie było nigdy.
No więc właśnie. Poziom piątego nie będzie.
Odpada.
Odcisków palców też nie było. Orbów też nie było. Jedyne co jest to Moroi.
Moroj. I pasuje też do mroźnych temperatur.
Moroi powstali z grobu, aby wysać energię z żywych. Znani są z tego, że nakładają na swoje ofiary klątwy, które można wyleczyć jedynie za pomocą antidotum lub uciekając bardzo daleko. Im słabsze są jego ofiary, tym silniejszy Moroi się staje. Moroi cierpią na hipersomnię, więc słabną na dłuższy czas. Mroźne temperatury, spirit box i pismo ducha. Nie wiem, Pingum.
No dobra, ty. Pismo, pismo ducha nie wiem gdzie, gdzie. Chodź, poczekaj, aż pójdę do tego mieszkania, zobaczę, bo n-, nie widziałem nigdzie tego, tego. Ty, ale widzisz?
Onryo.
Widzisz to, Maciek?
Onryo.
Jest tak jakby taka mgiełka po całym mieszkaniu.
Ale to jest zawsze jak, jak jesteś martwy.
A, okej.
Ja bym wziął Revenanta chyba. Jednak prędkość, pismo, nie, nie, nie wiemy, ale może te temperatury. Myląca prędkość. No ja, no przed nim nawet się nie, nie udało uciec, no nie?
Easy, każdy bierze jednego.
No ja, ja, ja biorę Revenanta.
<laughs> No to ja on, Onryo. A ty, Adaśku, weź Moroi. No i tyle. Nie możemy odjeżdżać.
Dobra, jak się odjeżdża?
No za zamknij drzwi.
Drzwi tutaj naciskasz na T jeden, dwa, trzy, cztery. Na trzeci naciskasz.
Nie wiem, nie wiem. Shade.
Ci miałem rację.
No ale przecież on atakował, jak staliśmy wszyscy razem.
Tak.
I co mówiłeś, że ty miałeś rację, jak ty mówiłeś, no mimik.
Nie, ale na początku mówiłem, że Shade. I sto dolców zarobione jest.
Dziwne to jest, naprawdę. Te dowody są, a się zbieranie tych dowodów jest czasami naprawdę dziwne.
Shade, to nie wierzę w to.